Takie nowoczesne wagony typu Twist na naszych torach to dobra wiadomość dla sosnowieckich pasażerów. To póki co jeszcze przejazdy, ale już niebawem będzie można z nich korzystać.
Na pierwszy rzut poszły te najbardziej obciążone linie, między innymi linia numer 15. Z prezydentem Uszokiem, z dyrekcją Tramwajów Śląskich stwierdziliśmy, że bardzo istotne jest połączenie szybkim tramwajem centrum Katowic, centrum Sosnowca.
Czas, który poświęcimy na podróż, znacznie się skróci, ale nie kosztem wygody przejazdu.
Komfort pasażerów poprawi się przede wszystkim przez to, że tramwaj jest w całości niskopodłogowy, dzięki czemu w połączeniu z wybudowanymi peronami o odpowiedniej wysokości osoby, zwłaszcza starsze, będą miały dużo większą łatwość we wsiadaniu i wysiadaniu z tego tramwaju.
Producent nie zapomniał także o prowadzących. Na każdym kroku będzie pomagała im najnowocześniejsza elektronika i innowacyjny system komputerowy.
Daje informacje o ewentualnych usterkach, ewentualnych sposobie pracy danych podzespołów, także jest to duże ułatwienie dla motorniczego.
Jednak priorytetem podczas konstruowania wagonów typu Twist przez spółkę PESA Bydgoszcz było bezpieczeństwo pasażerów.
Ze względu na zastosowane nowoczesne technologie ma dużo płynniejszy rozruch i hamowanie w stosunku do nadal eksploatowanych tramwajów typu 105N.
Różnice między nimi a twistami widać gołym okiem.
Lepsze niż te poprzednie, tak? To 100 razy. Porządne. W środku widać, że coś jest elegancko.
Dobrze wydane pieniądze sprawią, że VIP-em podczas jazdy będzie mógł poczuć się każdy sosnowiczanin.